Kaprys tegorocznej pogody, ulewne deszcze, podtopienia, powodzie, na przemian z upałami dochodzącymi do trzydziestu sześciu stopni Celsjusza, nie zahamowały intensywnych prac inwestycyjnych w gminie Strzegom. We współpracy z Dolnośląską Służbą Dróg i Kolei na terenie gminy Strzegom zakończono wiele inwestycji drogowych. Zadania te były w stu procentach przez nich finansowane. Zakończono remont odcinka drogi trzysta siedemdziesiąt cztery i chodników od ronda do ulicy Świdnickiej. Wartość robót wyniosła siedemset tysięcy złotych. W ramach własnych zadań inwestycyjnych zostały przebudowane chodniki przy tej samej drodze trzysta siedemdziesiąt cztery na odcinku od ulicy Legnickiej do ulicy Kasztelańskiej. Nawierzchnię chodników wykonano z kostki betonowej, a nawierzchnię zjazdów z kostki granitowej. Wartość wykonanych robót wyniosła prawie dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Również remont drogi trzysta czterdzieści pięć wykonany przez Dolnośląską Służbę Dróg i Kolei na odcinku od Krajowej Drogi numer pięć do miejscowości Bartoszówek został zakończony. Koszt remontu dwóch odcinków drogi wojewódzkiej na trasie Konary-Lusina-Bartoszówek do drogi krajowej numer pięć wynosi ponad cztery miliony złotych. Rozpoczął się remont drogi wojewódzkiej numer trzysta siedemdziesiąt cztery o długości trzy przecinek cztery kilometra na odcinku od skrzyżowania z drogą trzysta osiemdziesiąt dwa w pobliżu Stanowic w stronę Świebodzic. W Grochotowie wykonuje się głębokie korytowanie drogi oraz nowy chodnik. Koszt wynosi prawie cztery miliony złotych. Zgodnie z porozumieniem ze Starostwem Powiatowym w Świdnicy w ramach schetynówki wykonana została przebudowa drogi powiatowej na odcinku od Tomkowic do granicy. Gmina dołożyła ponad osiemset czterdzieści tysięcy złotych. Łączna wartość inwestycji przekroczyła milion siedemset tysięcy złotych. Również w Skarżycach oddano do użytku nowy odcinek drogi numer dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy D, wyremontowanej ze środków Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji oraz środków Powiatu Świdnickiego. Długość to około pół kilometra. Wartość zadania wyniosła ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przejawem ścisłej współpracy z powiatem jest współfinansowanie zadania przebudowy odcinków chodników we wsiach Żelazów, Goczałków, Tomkowice i Stanowice. Wsparcie powiatu świdnickiego udzielone przez strzegomski samorząd wynosi dwieście tysięcy złotych. W obecnej chwili trwają jeszcze prace w Tomkowicach.
Trwa przebudowa drogi gminnej na ulicy Szarych Szeregów w ramach schetynówki. Termin zakończenia listopad dwa tysiące trzynastego. Po przebudowie ulica Szarych Szeregów zyska nową nawierzchnię i chodniki. Zostaną wybudowane zatoki parkingowe oraz ścieżki rowerowe. Powstaną nowe, dostosowane dla osób niepełnosprawnych przejścia dla pieszych i jedno przejście pieszo-rowerowe. Całości dopełnią efektowne nasadzenia i oświetlenie LEDowe. Zakończono rozbudowę sieci wodociągowej i sieci kanalizacji sanitarnej w ulicy Koszarowej w Strzegomiu. Wybudowana została kanalizacja o długości stu sześćdziesięciu metrów oraz sieć wodociągowa z przyłączami o łącznej długości około stu czterdziestu metrów. Dobiegają końca prace przy przebudowie ulicy Koszarowej. Już niedługo mieszkańcy zmotoryzowani będą się poruszać po nawierzchni jezdni z asfaltobetonu, zaś piesi po chodniku z kostki betonowej. Zakończono budowę kanalizacji sanitarnej od ulicy Gronowskiej, Jagodowej Armii Krajowej w Strzegomiu. Wybudowana została kanalizacja sanitarna i grawitacyjna o łącznej długości ponad dziewięćset pięćdziesiąt jeden metrów z tłocznią ścieków i przyłączem energetycznym. Tłocznia pozwoli przepompować ścieki pochodzące z sieci kanalizacyjnej we wsi Jaroszów, niedawno oddanej do użytku. Zadanie zostało dofinansowane ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu w formie pożyczki w wysokości trzystu pięćdziesięciu trzech tysięcy ośmiuset złotych i dotacji w wysokości stu siedemdziesięciu sześciu tysięcy ośmiuset złotych. Została zakończona budowa kanalizacji deszczowej w ulicy Szarych Szeregów, także w trakcie realizacji jest budowa kanalizacji sanitarnej w ulicy Szarych Szeregów Wesoła Reja. Zakończenie prac przewiduje się na listopad dwa tysiące trzynastego roku. Zakończono pracę przy budowie kanalizacji sanitarnej we wsi Goczałków Górny. Wszyscy mieszkańcy zgłosili akces przyłączenia się do kanalizacji. Aktualnie trwa przebudowa części pomieszczeń na parterze Zespołu Szkół Specjalnych. Gmina Strzegom przeznaczyła na ten cel dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące złotych, natomiast powiat świdnicki przekazał dofinansowanie w kwocie czterystu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Zakończenie remontu planowane jest na połowę listopada dwa tysiące trzynastego roku. Renowacji poddane zostały także zabytki sakralne, które powoli odzyskują swój dawny blask. Zakończono remont dachu kościoła Świętej Barbary oraz fasady kościoła Świętego Szymona i Tadeusza w Rogoźnicy. Trwa remont wnętrza kościoła Świętego Antoniego. Szeroki zakres prac inwestycyjnych w gminie Strzegom i dynamika ich wykonywania w okresie wakacji jest, jak widać, imponująca.